10 dzień lutego roku 2025. Dzisiaj 32. kolejka Ekstraklasy na stadionie w Lubinie. Zagłębie na własnym obiekcie podejmie Widzew Łódź. Kibicowsko ten mecz zapowiada się świetnie, ale na murawie zawodnicy muszą zgarnąć 3 punkty. Tylko zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu eliminuje nas z walki o utrzymanie w obecnym sezonie. Możemy zagwarantować sobie utrzymanie w Ekstraklasie na dwie kolejki przed końcem sezonu. Ale w poniedziałek może okazać się, że nawet przy remisie jesteśmy utrzymani. Tak więc, żeby nie oglądać na inne stadiony, musimy zrobić swoją robotę i najlepiej dzisiaj pokonać Widzew. I wtedy mamy spokojne i pewne utrzymanie na przyszły sezon. Tak więc zapraszam na nowy odcinek vloga. Wybieramy się na stadion. Za chwilę rozpoczynamy spotkanie 32. kolejki Ekstraklasy w Lubinie. Zagłębie kontra Widzew, jak wcześniej wspomniałem. Moje przewidywanie na ten mecz 2-1 dla Zagłębia, bo życzę sobie zwycięstwa, żeby dzisiaj Zagłębie zapewniło sobie ten byt w Ekstraklasie na nowy sezon, ale realnie coś czuję 1-1.
Tak jak ze Śląskiem przeczuwałem porażkę, no to tutaj tak naprawdę nic nie przeczuwam. Trochę jestem nakręcony na zwycięstwo. Mam nadzieję, że te 3 punkty, które są nam potrzebne do utrzymania, zdobędziemy. Jak nie, no to chociaż nie w tych trzech meczach zdobędziemy te 3 punkty. Niech trener miesiąca Leszek Ojrzyński tym dobrym akcentem zakończy swoją przygodę w Zagłębiu Lubin i mam nadzieję, że nowy sezon już rozpoczniemy z nowym prezesem, nowym dyrektorem sportowym i nowym trenerem, którzy będą oczywiście współpracowali z trenerem, chociaż wiadomo, jak to jest w Zagłębiu, nie ma na co takiego liczyć, także do boju Zagłębie i po 3 punkty.
W czwartej minucie spotkania mamy rzut karny dla Zagłębia Lubin. Dyskusję, bo przed polem karnym był faulowany Pieńko i Gikiewicz walczy o to, żeby był rzut wolny, a nie rzut karny, ale po sytuacji z Pieńką zaraz był faul w polu karnym, więc dlatego został podyktowany. Chociaż sędzia chyba sprawdza, nie? I nie wiadomo, czy będzie karny, czy pierwszy zostanie odgwizdany ten faul na Pieńce. I tak jest, rzut wolny, a nie rzut karny. Pierwszy był faul na Pieńce, no. Tak więc mamy rzut wolny, a nie rzut karny.
Właśnie z Piotrkiem gadałem o Regule, że fajny zawodnik, on mówi, że łakomy lepszy, a Reguła tak fajnie zagrał do Pieńki, gdzie Tomek strzelił od poprzeczki i prowadzimy 1-0 z Widzewem. Elegancko. Oby to dowieść. I 31 minuta spotkania, mamy wyrównanie ze strony Widzewa po rzucie rożnym. 1-1. To chyba Żyro strzelał z głowy. Ta Żyro. Bramka Żyry z rzutu rożnego i mamy remis. Gol do szatni! Orlikowski na 2-1 z rzutu rożnego. Prowadzimy elegancko, jak pierwsza połowa.
No pięknie dzisiaj młodzieżowcy, nasi wychowankowie grają pierwsze skrzypce, Reguła do Pieńki 1-0, a teraz na 2-1 strzela Igor Orlikowski, także meldujemy wykonanie zadania po pierwszej połowie, ale jeszcze kurwa rączki na kołdrze.
Tak jest. Jeszcze drugie 45 minut, a w sumie jeszcze 3 minuty tej połowy. Tak więc miejmy nadzieję, że prowadzimy 2-1 po pierwszej połowie, a w drugiej połowie dopełniamy tylko formalności.
Igor! Igor! Ile goli ma Zagłębie? A Widzew! 2-1 prowadzi! Wielkie, wielkie, wielkie! Spotkania została przedłużona o co najmniej 4 minuty.
Dziewczyny w piłce ręcznej zdobyły szóste Mistrzostwo Polski. Gratulacje dziewczyny. Gratulacje dziewczyny.
Złotka. Zapraszam Karolinę Kochaniak-Stalę po odbiór pucharu, który wręczy pan
Sorry, że przerywam Ci oglądanie materiału, ale jeżeli to oglądasz, to zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco z Ekstraklasą. Tutaj codziennie pojawia się jakiś materiał związany z najlepszą ligą świata. Ponadto założyłem także swój serwer na Discordzie, gdzie skupiamy społeczność Ekstraklasy. Serdecznie Cię zapraszam, link znajdziesz w opisie. I życzę miłego oglądania dalej. Rozpoczynamy właśnie drugą połowę spotkania, więc miejmy nadzieję, że zawodnicy dowiozą ten pozytywny wynik do końca spotkania. Powiem tak, w 61 minucie dokonały się dziwne zmiany. Kurminowski opuścił plac gry, a wszedł Adamski oraz opuścił Reguła i wszedł Woźniak. Oby te zmiany Leszkowi Ojrzyńskiemu nie wyszły na zgagę, bo to jest według mnie mocne osłabienie zespołu pół godziny przed ostatnim gwizdkiem.
No i Zagłębie wygrywa 2-1 z Widzewem. Jesteśmy utrzymani w Ekstraklasie. Polska chce czy nie chce, Zagłębie w kolejnym sezonie Ekstraklasy, w nowym sezonie. Kamień z serca, całe szczęście udało się wywalczyć to utrzymanie. Pierwsza połowa fajna, druga niestety na korzyść Widzewa. Zagłębie chyba tylko jedna albo dwie jakieś ciekawe akcje i było później obrona Częstochowy. Udało się. Cel zrealizowany, teraz dwa mecze do końca sezonu, ale gramy ze spokojną głową. A tobie, Piotruś, jak się podobał ten mecz?
No przede wszystkim jako dziennikarz chętnie w następnym sezonie opiszę wielkie derby Dolnego Śląska, czyli Chrobry Głogów kontra Śląsk Wrocław. Myślę, że to jest to, na co czeka Dolny Śląsk. Gratuluję Śląskowi spadku do pierwszej ligi w pełni zasłużone, a dla naszych piłkarzy wielkie brawa. No liczyłem, myślałem, że w trzech meczach będziemy kurwa rozkładać to utrzymanie, a udało się w jednym.
Utrzymanie.
Świetny Reguła, świetny Pieńko, świetny Orlikowski. No zakończyliśmy to wychowankami. Tak trzymać.
Ale w sumie mamy trenera miesiąca kwietnia, więc musiało się to udać. Żaden inny trener nie dał rady tego poziomu.
Oczywiście.
Był Fornalik, był Włodarski, ale ostatecznie musiał utrzymanie zapewnić nam Ojrzyński.
Tak jest. Prosto z lekcji WF-u przed Leszek Ojrzyński utrzymał Zagłębie. Brawa, wielkie brawa dla niego, ale mam nadzieję, że teraz Rada Nadzorcza weźmie się do roboty. Będziemy mieli nowego prezesa, nowego trenera, nowego dyrektora sportowego, który to ułoży, chociaż przez tą politykę w Zagłębiu oczywiście w to nie wierzę. Także no, zobaczymy, co nam przyniesie kolejny sezon, ale teraz już kamień z serca. Dwa mecze Laby. Jeszcze mają szansę na baraże piłkarze w drugiej lidze, więc liczę, że rezerwy jeszcze uda się jakkolwiek utrzymać, chociaż większość piłkarzy z jedynki nie może już grać w dwójce, więc no dalej liczymy na naszą akademię. Miejmy nadzieję, że uda się obronić też drugą ligę.
Ja mam nadzieję, że Piotr Burlikowski zostawił cygara w gabinecie Tomaszewskiego i Tomaszewski po meczu będzie mógł zapalić cygaro, oznajmiając pełen sukces Zagłębia, utrzymując klub w Ekstraklasie.
Za tych świetnych Szwedów, którzy dzisiaj przejebali z Pogonią Grodzisk Mazowiecki.
Tak. Dziękuję za dzisiejszy materiał. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.